Cześć wszystkim, jestem Szymek Games i w dzisiejszym e, odcinku mm, przede wszystkim mm, znaczy zrobiłem sobie nowe ewolucje do Pokédex. Sorry, tak przez chwilę się chciałem, bo tu jest Magnetic Lure Module, a wiecie, co to oznacza? Że możemy zrobić sobie pewne ewolucje, ale nie wiem czym, czekajcie. Magneton. Ale nie, na razie nam nie sięga, bo dla tych, co nie wiedzą, jak jest się w, yy, w pobliżu magnetycznego lu- lura, to wtedy można zewoluować yy, Magnetona i Nosopata, ale dobra, nieważne. To dzisiaj zrobimy sobie ewolucję Barmi. No i zrobimy sobie yy, najpierw yy, ten pierwszą, nie pamiętam, jak się nazywała. Zaraz zobaczymy. No tak, tak wygląda. Taki motylek. No i jest wpis w Pokédexie. Mothim. No dobra, jeszcze zewoluujmy sobie. Zewoluujmy sobie tego Barmiego. Też będzie nowy wpis w Pokédexie, bo to jest to jest ciekawa informacja. W zależności od płci Barmi może być albo Mothim, albo Wormadam, chyba tak się nazywał. I to jest dziewczyna, więc jest ten Wormadam, ale chłopak to jest Mothim, zawsze. A Barmi dziewczyna to w zależności od tego, co jest. A nie, to jest Wormadam. Ale dobra, Bóg Gras dobre. No i dobra, jeszcze jeden wpis to będzie yy, ewolucja Oddisha, czyli Gloom. Yy, więc zobaczcie. Ewoluujemy sobie Glooma w Vileplume'a. To jest ogólnie taki bardziej krótki odcinek. No nie chcę was zanudzać jakimiś niepotrzebnymi rzeczami, więc wiecie. Ale dobra. No to mamy Vilepluma w Pokédexie. dwa tysiące C P. No i jest dobry. No okej, a więc to by było chyba na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli wam się spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrybowaniu kanału. Ja się z wami żegnam i cześć.